Wróciłam już do siebie do Warszawy i znowu z rana marzy mi się tak pyszna, domowa jajecznica. Była przecudowna. dziesięć na dziesięć. Pychota.
Mam warunki spartańskie, ale to tylko i wyłącznie spowodowane jest tym, że jestem dzień przed świętami. Ale robię jajecznicę, bo jestem mistrzem jajecznic po prostu. Robię ją dla mojej siostrzyczki, która dba o linię i wszystko, więc robimy ją bardziej wega, zero boczusiu, zero tłuszczów jakichś dodatkowych. Dlatego użyję tylko pomidorka, oczywiście cebulka, czosnek, jajeczka. Zobaczcie, jak mi to szybko fajnie wyjdzie i polecam wam tą jajeczniczkę. A jak smaczyła? To moja siostra, którą tutaj teraz zobaczcie, napisze w komentarzu, a ja go przypnę jako pierwszy. Zapraszam do obejrzenia, jak powstała. Zaparzamy pomidorki. Nie trzymamy krótko, widzicie. Ja tylko tyle, że hop i już można je hop, hop i bardzo ładnie nam skórka z nich odchodzi. Następnie, kochani, zobaczcie, przygotowałem sobie trzy malutkie cebulki, mam pora i nie mogłem znaleźć zwykłego czosnku, więc użyję marynowanego, nie ma problemu. No i zaczynamy wszystko drobniutko kroić i wrzucać na patelnię. Słuchajcie, warunki spartańskie, więc nie boimy się niczego i zrobimy w taki sposób. Damy masełko. Teraz pokroimy cebulkę, por, czosnek i pomidory odłożę na sekundę i będę, i będę go dodawał dopiero jak roztopi mi się masełko i delikatnie zeszkli cebulka. Nie jest aż tak mocny, jak byłby świeży. Oczywiście preferuję świeży, ale jest jak jest.
Dajemy radę. Jak wspomniałem, cebulka już mi się trochę zeszkliła. Jeszcze nie używałem żadnych przypraw, a użyję tylko trochę soli i pieprzu. Yo! Mamy naszą cebulkę już zeszkloną. Dodajemy pora i nasz czosneczek. Teraz przygotuję pomidorki i oczywiście zetrę na tarce mozzarellę. Jak już wspomniałem, dziubaski, troszkę improwizujemy, nie w swojej kuchni, więc przykrywka dobra jest taka, jaką mamy. Pomidorki, jak kto lubi, drobniutko, bądź troszkę grubiej. Ja zrobię średnią kosteczkę. Serek na największym oczku. I oczywiście nasze jajeczka. W międzyczasie kontrolujmy, czy nic się nam nie przypala. Gdy już mamy ładną temperaturę naszych warzyw, jest moment na nasze pomidorki. Pomidorki trzymamy, trzymamy do, już słyszycie te odgłosy, to będzie moje!
To będzie moje.
Starczy dla wszystkich.
Ja wiem, ale chodzi mi o chleb.
Właśnie to dla niej robię tę jajecznicę.
Amazing. Amazing.
Zobaczcie, teraz tylko zostawiam to jeszcze na około minutę pomidorki, żeby złapały delikatnie temperaturę. A jak mnie znacie, do jajek maga. Płatek chili raczej nie znajdę, ale troszkę pieprzu i sól do złamania. Wszystko ładnie rozbijamy. Mm, jak jest dużo. A chlebek mamy do naszej jajecznicy przygotowany przez Giuseppe, czyli mojego tatę. I też możecie znaleźć na moim kanale odcinek, jak powstają chlebki. Jest cały cykl. Zapraszam Was serdecznie. Link do playlisty z chlebkami znajdziecie w opisie. Na tym etapie, gdy jajko już nam się zaczyna ścinać, trafia nasz ser. To sprawia nasza mozzarella.
Nie zapominajmy, że również podanie jest ważne i estetyka.
Pięknie.
So delicious.
Pięknie chlapiesz tym jajkiem po talerzu.
I właśnie teraz, mając mozzarellkę, również dodajemy po dwa slajdziki. I nie zapominamy o szczypiorku. Proszę bardzo, moi drodzy.
Amazing. Wróciłam już do siebie do Warszawy i znowu z rana marzy mi się tak pyszna, domowa jajecznica. Była przecudowna. dziesięć na dziesięć. Pychota.